Nie mam siły, na nic nie mam czasu. Dasz radę, dasz radę. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie, sprawy osobiste.
Witam na spotkaniu.
Witamy panią.
Chciałabym porozmawiać o zachowaniu Państwa dzieci
Ale o czym to rozmawiać?
i ich bezpieczeństwie w internecie.
A, a to inna sprawa.
Ale co się dzieje? Mój synek jest grzecznym dzieckiem. W domu mówi, że pani się czepia.
Ja?
A moja córeczka to skarb. Jeśli dostała jedynkę, to znaczy, że pani źle tłumaczy.
Dlaczego szatnia jest w remoncie? Mój syn musiał nosić wczoraj cały dzień ze sobą bluzę.
Wyjaśnimy tę sprawę.
Ktoś ma ty kiedyś składał kiełbasę? Który wczoraj były w barszczu na stołówce?
No nie, no właśnie nie.
No nie. Nie martwcie się, kochani. Jak się tak napracujecie, zawsze możecie się przyłączyć do nas. My przynajmniej nie mamy zebrań z rodzicami.